W rękach mam kierownicę do Scanii R450. To już trzecia kierownica wysłana do nas od pana Artura. W podziękowaniu mamy krótki film z produkcji. To nie będzie tylko obszycie, to będzie duża zmiana. Zaczniemy od ścięcia pianki do szkieletu. Po odlaniu z formy V3 kierownica zyskała spłaszczony dół, sportowe bicepsy górne i łuki, które będą podporą dla dłoni w długich trasach. Całość obszyliśmy naturalnymi skórami gładką i perforowaną wraz z klaksonem i plastikowymi elementami, które często ulegają zniszczeniu. Taka metamorfoza to nie tylko zmiana wyglądu, ale również komfortu jazdy.